Estimate T V. Zapraszam i zapraszam was, Estimate Yerba Mate, hello misiaki.
Estimate T V! Cześć wszystkim, z tej strony EstimeLPS. I dzisiaj nagrywamy kolejną część reakcji na moje stare filmy, tym razem trochę w bardziej chaotycznej formie, bo jest ze mną mój brat lat dwadzieścia dziewięć.
Ale będzie fajnie.
Ty masz zawsze taki budzik?
Jaki budzik? To był budzik? Chrapnięcie z budzikiem?
Właśnie nie wiem! Nie rozumiem!
Wow, imponujące to jest.
Obudź się, Kleo! Boże, nie tak tragicznie, lol. Fajnie mi się spało. Chyba głośno ci spało.
A propos głośno, ja bardzo się zastanawiam, dlaczego ty robisz cały czas Lorda Vadera do tej... No, cały czas jest... To jest cały czas ten dźwięk w tle. To już można Eda Sheerana po cichutku puścić i jest tak przyjemnie wtedy. To nie. Wybrałaś sapanie. To jest niesamowite.
Ludzie, opanuj się!
Ludzie, opanuj się, to było?
Tak.
Polska język, trudny język.
No nareszcie mamy jakiś powód na śmianie się z niej. No i tak w końcu jej nienawidzimy. Ha! No nie wierzę, no. Ekstra, nie?
Ekstra, że jej, że jej nienawidzimy.
Ej, bo ja zrozumiałam, ej, stranie.
<laughs> Wolałem, żeby to była klasyka kina Esme, czyli ale jej nienawidzimy, ale fajnie. Lol. <laughs> Co to miało być?
Nie wiem.
A to jest jakieś łamanie czwartej ściany, wiesz, że z widzem kontakt łapie.
Nie, czasem na, w starych odcinkach Ukrytej Prawdy było coś takiego, że na przykład była jakaś kłótnia rodzinna i w ogóle, w tych pierwszych, pierwszych odcinkach, nie? I nagle ktoś mówi, proszę wyłączyć tą kamerę, nie chcę być nagrywana.
Co ty gadasz?
Tak, były takie przełamania w pierwszych odcinkach, tylko bo oni jeszcze wtedy nie byli zdecydowani, czy oni wiedzą o tej kamerze, czy nie.
Wow. Okej. To ja znam takie rzeczy z Deadpoola, ale ty z trudnej, z Ukrytej Prawdy też fajnie.
Katrina, nic ci nie jest. Katrina, Boże, obudź się! Kleo, przysuń to łóżko, ja jej pomogę. Dobra. I schowam tą gazetę najpierw.
W ogóle Katarzyna Zielińska nigdy nie myślała, że będzie w tej produkcji na sto procent. Ona jest na tej gazecie. Prawdopodobnie tak się nazywa, może się tak nie nazywa, może to wymyśliłem.
A to nie jest Małgorzata Kożuchowska?
Nie, to jest ta ruda z Barw Szczęścia.
A.
Bardzo mi się podoba nietypowa praca kamery. Świadczy to o nowoczesnym kinie.
Pomogę ci. Katrina, otknij się, Boże! Dobra, kombinujemy. Idź zobaczyć do tamtego jego, jej, znaczy jej, no, tego pokoju przenośnego, może tam będzie coś, co może pomóc. Dobra.
Albo sprawdźmy, czy nie ma złotych monet w kieszeniach, co by chłopstwo nie rozkradło. Dla fanów tysiąc sześćset siedemdziesiąt.
Nie oglądałam.
No, ale żałuj, to ludzie, ludziom siądzie, uwierz.
Od kiedy to ona mi każe, co ja mam robić? A! To bolało. Boże, jaki burdel! Jak to jest zawsze, to ja nie wiem, jak Katrina daje sobie radę z matką. Chrupki ekstra. Biorę. Dobra, biorę. Hmm. No. A, to żywe! O, koteczek, idziesz ze mną, kochanie.
Nie widzimy tutaj problemu, że kot ma kota, nie? Absolutnie.
Folwark zwierzęcy! Niektóre zwierzęta są bardziej równe od innych.
Tak jak Goofy, który miał Pluta.
No.
Ale Goofy chyba nie był psem.
Goofy kanonicznie był chyba krową.
Krową.
Nie, był psem.
Nie wiem, czym był Goofy, ale na pewno miał psa.
No miał!
Ale fakt jest taki, że główne role grała tam myszy, między innymi, to, to jesteśmy pewni.
I wszystkie są tych samych rozmiarów.
A pies nadal był psem, mimo że to jest inteligentniejsze zwierzę od myszy.
Niektóre zwierzęta są bardziej równe od innych.
Aha, to żywe! Spokojnie, nie bój się, to koteczek. Weź to. Wezmę to poducha. Poczekaj. Boże, to ciężkie, to ciężkie. Boże, Katrina, obudź się. Przewróciłaś się. O Boże, Katrina.
Wsadzę ci stopy w pysk i ci się polepszy.
<laughs> Przestań!
P, A, N, I, jest. C, U, D, O, T, F, U, R, C, O.
Ja bym chciał to na spokojnie przeliterować. Teraz puścisz w zwolnionym tempie i będą literki się pojawiały, które tam były, bo to na pewno nie było dobrze słowo powiedziane.
P, A, N, I, jest.
C U D O T F U R C O.
Bardzo bym chciał, żeby ludzie tak w normalnym życiu też tak robili, że dobra, idę. Dy, oby, ry, any, o, cy. Marzenie. M, A, R, Z, E, N, I, E. Coś zepsułem.
<laughs> Pan polonista.
M, A, R, Z, E, N, I, E.
Jakby to nie jest, to, to nie jest żart, Niko jest polonistą.
L.
Niko uczy w szkole. Ten człowiek uczy dzieci.
Kochanie. Boli? Nie, dobra. Ale ekstra, muszę chwilę odpocząć. Dziękuję za pomoc, proszę panią. Nie ma za co. Wychodzimy na miasto. Tylko idę się ubrać. Kotku, co ty tutaj robisz? Miau. Dobrze, leż sobie na moim łóżku. Biorę to. Ubieram się. <laughs>
E, ja też chcę mieć super ksywę pet shopową.
Jesteś Niko. Co to?
Próbuję coś, żeby, żeby pasowało do twojej. Predator!
Idziemy.
Mogę być Predator L P S?
A tamten. Nie, tędy.
Ale dla nich to musi być ogromna butelka Nestea. Oni mają cysternę Nestea, rozumiesz? Wow! A płacili ci za lokowanie produktu?
Przestępca tu jest! A? Co? Przestępca... Katrina. O! Ach, wybacz mi, Andy. Kiedy mi wybaczysz? E, nie bój się, kochanie. <laughs> Błagam cię. Dobra, spokojnie sobie. Co wy robicie? Ona nic nie zrobiła.
Ten chomik musiał dużo dostać za bycie statystą. On jest w każdej scenie z tym języczkiem. Elegancko.
Chyba co ty robisz? Bronisz ją. Niepotrzebnie. Tato, już zaraz będę. Dobrze, kochanie. Gdzie jest cel? Tato, jest naprzeciwko mnie. Dobrze, kochanie. Odbiór.
Będzie niszczył?
<laughs> Chyba tak.
Wow!
Zobaczymy.
Nawet znowu chomika z tyłu. Ale jest zdziwiony ten chomik.
To jest reakcja na stare filmy, ale Niko komentuje, a Esme się dusi. <laughs>
Wiecie, ja tego nie zrobiłam. No właśnie, ona tego nie zrobiła.
Powiedz, że masz rozdwojenie jaźni, nie mówiąc, że masz rozdwojenie jaźni.
Jak ja mam im to wytłumaczyć? Gdzie jest? Powiedz, kochanie. Nie wiem, naprawdę. Yy, z kim ty gadasz? Nie widzisz, z obrożą. Ale jak można gadać z obrożą? Uspokój się, debilka.
Powiedz, że masz schizofrenię, nie mówiąc, że masz schizofrenię.
Dobra, kochanie. Zaraz będę. Dobra, tato. Odbiór. Odbiór. Kochanie, odbiór. Kochanie, odbiór. E, tak, tak, tato. Kochanie, jestem tutaj. Kochanie, jestem tutaj. Aha, dobra, tato. A, a.